Cześć, naszym gościem Szymon Szymkowiak, drużyna dwudziesta druga Baza Lotnictwa Taktycznego Malbork, chyba najdłuższa nazwa w całej lidze, Szymek.
Witam serdecznie. No chyba tak, no. Nowy zespół, nowa nazwa w nowej lidze, także zaczynamy.
No właśnie, powiedz mi, Szymek, występowaliście w drużynie C T O Volley, w waszej drużynie aktualnie jest pięciu albo sześciu mistrzów siatkarskiej Ligi Trójmiasta z sezonu równo rok temu, tak?
Tak, dokładnie.
Wiosna dwa tysiące dwudziestego trzeciego, mistrzostwo C T O Volley. Coś tam się później pozmieniało.
Dokładnie.
Zajęliście bodajże siódme miejsce, wyłączyła nam się lampa, ale nie szkodzi. Zajęliście wówczas siódme miejsce, czy szóste jako C T O? No nieważne, było słabo, było słabo generalnie.
Byliśmy w tej grupie spadkowej.
Byliście w grupie spadkowej.
Tak, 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 dokładnie.
Po zakończonym sezonie podaliście sobie ręce, postanowiliście stworzyć nową drużynę.
Może, znaczy nie, może to tak nie wyglądało. Ja rozmawiałem z Maćkiem Szymulą, że to będzie mój po prostu sezon pauzy, można powiedzieć, że zrezygnuję z wystartowania w pierwszej lidze w następnym sezonie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pomiędzy po prostu waszym sezonem tutaj w S L trzy powstała inna liga, gdzie z chłopakami z Malborka podjęliśmy, znaczy się z chłopakami. Podjąłem decyzję z Andrzejem, z moim dobrym kolegą, że wystartujemy w tej lidze i to była po prostu drużyna typowo z Malborka.
Mhm.
Nazwa jak była widoczna, Twierdza Malbork, także wystartowaliśmy tą ekipą.
Tak jest.
Nie mieliśmy zamiarów wystartować po prostu w S L trzy tutaj u Ciebie, ale wiem, że rozmawiałeś z Andrzejem, że jest możliwość, że jeżeli zajmiemy jakiekolwiek tam miejsce, można powiedzieć trochę wyższe niż tamte ostatnie, będzie szansa wystartowania w drugiej lidze w S L trzy.
Mhm.
Po rozmowach z chłopakami z Malborka, bo jak widzisz w naszym zespole jest większość z Malborka, to jest Trójmiasta, tak naprawdę jest jeden zawodnik.
Mhm.
I padła decyzja, że startujemy, dostaliśmy taką możliwość i po prostu ją wykorzystaliśmy.
Jasne. No, jakby od razu staliście się jednym z głównych faworytów do wygrania tej drugiej ligi. No bo dużo głośnych nazwisk w drużynie. Natomiast no, ten start, nie wiem, czy jesteście zadowoleni tak do końca, czy jednak troszeczkę niedosyt jest.
Znaczy się, można się tak śmiać, że tak jak chłopacy mówią, że gramy jak trenujemy, a trenujemy na S L trzy tak naprawdę.
Mhm.
Nie, wiadomo, że w oczach redakcji byliśmy tak naprawdę premiowani do, tej, do, do tego awansu, powiedzmy.
Mhm.
Jest jak jest, każda, myślę, że w tym sezonie druga liga jest bardzo silna.
Mhm.
Widać to tak, jak graliśmy ostatni mecz ze Staltestem, chłopacy byli lepsi, wygrali dwa jeden w końcówce.
Mhm.
Gratulacje oczywiście.
Mhm.
Yy, nasze błędy, no co mogę powiedzieć, nie będziemy tutaj się jakoś usprawiedliwiać. Każdy zespół ma prawo z nami wygrać. Yy, gubimy punkty gdzieś z dołem tabeli, ze środkiem, przegrywamy z górą.
Mhm.
No taka jest siatkówka oczywiście, no. Ktoś wygrywa, ktoś przegrywa. Ja tutaj nie mówię, że my jesteśmy jakimś faworytem do grania.
Mhm.
Przyjeżdżamy, to jest dla nas zabawa, także Gramy dalej, co będzie, to będzie tak naprawdę.
No właśnie, mimo wszystko cel jest nadal do zrealizowania, no nie ostajecie, bo tutaj wiesz, mógłby ktoś teraz oglądać i sobie mieć poczucie, że jest jakiś dramat. No nie ma tego dramatu, na razie przegraliście jedno spotkanie, wciąż liczycie się w walce o awans. Czy taki był w ogóle cel przed sezonem, czy jednak mieliście cel, żeby się pobawić, poruszać, pograć?
Nie, to jest tak jak mówisz, raczej forma takiego rozruchu dla nas, ponieważ przyjeżdżamy z Malborka, to jest jednak troszkę czasu.
Mhm.
Nie mamy jakiejś wielkiej presji. To, że tracimy seta, oczywiście widać to w tabeli, że mamy statystyki siedem do jednego, ale tak jak mówisz, są to wygrane mecze po dwa jeden, także tracimy gdzieś te cenne oczko.
Mhm.
Teraz widać, że ta górna tabela u nas się trochę zacieśniła, jest cztery, są cztery zespoły, gdzie tak naprawdę wszyscy mają prawo do awansu, także co będzie, to będzie, tak naprawdę siatkówka pokaże i cały ten pakiet, wszystko na parkiecie.
Muszę ci powiedzieć, że mógłbyś być rzecznikiem prasowym, bo doskonale zdjąłeś presję z drużyny, bo ta presja była, ciągle tutaj faktycznie te podkręcaliśmy, natomiast no faktycznie tutaj troszeczkę zdjąłeś presję z drużyny.
Nie, to jest tak, że jak czytam zawsze jakieś tam opisy naszych meczy, znaczy pomeczowe oczywiście i zapowiedzi, wiadomo, że jesteśmy tam gdzieś przysmarowani, że faworyt, ale my na to nie patrzymy oczywiście, my jedziemy z Malborka z chłodną głową, mówię, jak przegramy seta, nic się nie dzieje, gramy dalej swoje takie.
Mhm.
Sam widziałeś mecze, gdzie przegrywaliśmy pierwszego, wyciągaliśmy na dwa jeden, oczywiście w ostatniej kolejce graliśmy ze Staltestem, tak jak mówiłem, zrobiło się po jeden, końcówka należała do nich i no
Mhm. Najlepsze spotkanie w tym sezonie drużyny dwudziestej drugiej bazy?
myślę, że jeszcze takiego nie było.
Jeszcze takiego nie było, być może będzie dzisiaj. Ważne spotkanie, gracie z Szachmatem. Szachmat się ostatnio troszeczkę rozruszał, bo też taki niemrawy początek, ale ostatnio idzie im całkiem dobrze.
Dokładnie. Tak.
Patrzyliście jak tam
E, tak. E, Szachmat znam chyba z pierwszej ligi e, chłopaków, także no mówię, to jest siatkówka.
Tak.
Na amatorskim poziomie jest tak naprawdę nie do przewidzenia. Co będzie, zobaczymy dzisiaj.
Problemy kadrowe macie dzisiaj, bo mówiłeś, że wstępnie te problemy mogą się pojawić, ale ostatecznie udało się je, że tak powiem, z nich wyjść.
E, e, są problemy kadrowe, ale e, ludzie po prostu zobaczą, co pokażemy na parkiecie. Mówię, bez żadnej presji.
Szyk- Szykujecie niespodziankę, rozumiem.
<laughs> Tak, dokładnie.
Dobra, Szymek, nie zatrzymuję, bo czas nas troszeczkę nagli. Jest dosyć późno, za chwilę zaczyna się pierwsze spotkanie. Dzisiaj życzę Wam powodzenia w tym meczu i do zobaczenia na parkiecie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.